Witam. Miło mi poinformować, iż zaczynamy uruchamiać kolejne paczki głosowe do dodatku lektora głosowego. Na początek będą to zadania z lokalizacji startowych poszczególnych ras. To właśnie dzięki Waszej pomocy finansowej możemy tworzyć nowe głosy. Tu mamy już dostępną paczkę dla ras Przymierza. Popatrzmy, jak to działa na pierwszych zadaniach w grze. Lokalizacja startowa Worgenów.
Co ty tu jeszcze robisz, mieszkańcu? Nie słyszałeś? Miasto jest całkowicie zamknięte. Idź i porozmawiaj z porucznikiem Waldenem. Da ci dalsze wskazówki co do ewakuacji.
Lokalizacja startowa Draenei.
Nieważne są moje rany, bracie. To cud, że każdy z nas żyje. Nie wyglądałeś najlepiej. Byłeś w śpiączce przez kilka tygodni. Coś się stało i Eksodar się rozbił. Wielu z nas zginęło, ale ulżyło mi, gdy zobaczyłem, że jesteś żywy, poszukiwaczu. Z tobą jestem pewny, że wyjdziemy z tego cało i to niedługo. Proenitus poprosił mnie, aby wysłać cię do niego, kiedy się obudzisz. Czeka na ciebie na dole wzgórza. Wystarczy iść drogą na południowy zachód.
Lokalizacja startowa Gnomów.
Nazywam się Nevin Twistwrench i jestem dowódcą formacji zwanej Survivor Assistance Facilitation Expedition lub w skrócie SAFE. Nie wiem, jak udało ci się przeżyć promieniowanie, poszukiwaczu, ale większość ocalałych nie zniosło tego tak dobrze. Mój zespół zbiera wszystkich, którzy przeżyli, ale napromieniowanych gnomów jest zbyt wiele, byśmy mogli odpierać ataki tak samo efektywnie jak do tej pory. Stracili już swoje umysły. Jeśli jesteś nadal wystarczająco silny, by dzierżyć broń lub rzucić zaklęcie, pomóż nam pozbyć się niektórych z tych trędowatych gnomów.
Lokalizacja startowa Nocnych Elfów. Tutaj od razu mamy odpowiedź na zagadkę z poprzedniego filmu, dlaczego musimy zabijać małe kotki.
Witaj, poszukiwaczu. Jestem Ilthalain. Przebywam w Shadow Glen, by trenować podobnych tobie oraz by zadbać, ażeby naturalny balans pozostał niezachwiany. Wiosenne deszcze były szczególnie ciężkie tego roku. Przez to niektóre bestie rozwinęły się aż nadto, a niektóre cierpiały. Niestety, populacja nocnych panter stała się zbyt liczna i może zdewastować inne, jeśli nie zmniejszymy ich liczby. Ruszaj dalej, młodziku, i zmniejsz populację dzikich kotów, aby harmonia została zachowana.
Lokalizacja startowa krasnoludów.
Hej ty! Wyglądasz imponująco jak na bohatera. Podasz nam pomocą dłoń? Wygląda na to, że dzisiejsze trzęsienie ziemi wstrząsnęło tymi barbarzyńskimi trogami spod gruntu i są oni wściekli na coś. Moi chłopcy robią wszystko, co mogą, by trzymać ich z dala, lecz możesz nam pomóc, prawda? Zrób swoją robotę i pomóż nam wydostać górników z kłopotów. Musimy zewrzeć szyki i utrzymać pozycję.
Lokalizacja startowa ludzi. Posłuchajmy zadania.
A więc, jesteś nowym rekrutem ze Stormwind, tak? Nazywam się Marszałek McBride, dowódca tego garnizonu. Cieszę się, że jesteś tutaj. McBride przegląda dokumenty. Poszukiwaczu. To ty jesteś poszukiwaczu, prawda? Przybyłeś we właściwym momencie. Orkom z Czarnej Skały udało się wejść do Northshire przez przesmyk w górach. Moi żołnierze robią co w ich mocy, aby odeprzeć ich z powrotem, ale boję się, że zostaną wkrótce przytłoczeni przez orków. Udaj się na północny zachód do lasu i zabij ogary klanu Czarnej Skały. Pomóż moim żołnierzom!
W paczce głosowej Przymierza mamy wszystkie podstawowe 6 ras, a także 5 ras specjalnych, jak Void Elf, Lightforged Draenei, Dark Iron Dwarf, Kul Tiran, Mechagnome. Natomiast rasy wspólne jak Pandaren czy Dracthyr będą zawarte w oddzielnej paczce, a to ze względu na rozmiary paczek. Wszystkich zadań w paczce Przymierza jest 154, co daje nam 378 głosów i zajmują one 49 MB pamięci.
W kolejnej paczce głosowej będą lokalizacje startowe Hordy. To już niedługo, myślę, że w ciągu tygodnia. To wszystko, na razie, cześć.